Plus.com. Rybka Mini Mini zaprasza wszystkie ciekawe świata dzieci do wspólnej nauki i zabawy w nowym serialowo-edukacyjnym programie Przedszkole Mini Mini. Luluś i Kropka budują, Przygody Rybki Mini Mini, Ciekawski George to tytuły, które uwielbiają wszystkie dzieci. Pobawimy się z Binkiem, zajrzymy do Frytki i Kartofelci oraz odwiedzimy Trojaczki. To nie wszystko. Mamy też nowości. Studio Mini Mini, które szturmem zdobywa serca przedszkolaków oraz naszą serialową bombę, napakowaną niespodziankami paczkę z Pickwick. Tej porannej rakiety nie da się już zatrzymać. 3, 2, 1, odpalamy!
Zaczynajmy!
Nowe poranne pasmo Przedszkole Mini Mini od poniedziałku do piątku od 8 w Mini Mini Plus i online na kanalplus.com. Program emitowany w wersji z językiem migowym.
Raz, dwa, trzy to my! Raz, dwa, trzy to my! Razem się trzymamy, zawsze radę damy. Trójka to szczęśliwka.